Ogólnie to chciałam pogadać o Formule 1, bo sobie siedzę na dworze i ciągle myślę o tym podium Pierre'a Gasly'ego i Estebana Ocona i takie mam wow, szok, że oni razem z Alpine na podium. A to jest przepiękny widok. Jeszcze widzieliśmy Maxa tak szczęśliwego, tak uśmiechającego się pięknie. To było takie szczere, Boże, widzieć takie radosne podium, takich wszystkich, całą trójkę, taką szczęśliwą, mega szczęśliwą, uśmiechniętą, zadowoloną z tego, że w ogóle są na podium. Pierre i Esteban nie walczący ze sobą tym razem, nie próbujący się wzajemnie pozabijać na torze. To szok normalnie. I to było takie piękne do oglądania. Jeszcze mieliśmy wcześniej, to był właściwie cały dzień Yukierre. Yukierre? Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Pewnie źle to wymawiam, bo ja to wymawiam tak, jak się pisze. Yukierre. Yukierre? Bo Pierre to Yukierre, tak? No, w każdym razie jakoś tak to się wymawia. <laughs> Nieważne. Nieważne, jak to się wymawia. W każdym razie najpierw Yuki w kwalifikacjach, potem Pierre w tym wyścigu, chciałam powiedzieć w konkursie, ale konkurs to jest skoków narciarskich. Ja już tutaj żyję dwoma światami, bo znowu zaczęły mnie skoki interesować, nie wiem czemu. Ale tak sobie siedzę tutaj w swoim takim drewnianym domku, który mi tato zbudował. Tak się pochwalę i tak go nie zobaczycie, bo jest bajzel i nie chcę wam go pokazywać. Swojej twarzy też wam nie pokażę, bo wyglądam okropnie. Natomiast chciałam wam powiedzieć o wyścigu Formuły 1 w Brazylii. To się tak cudownie oglądało. Boże, ja się śmiałam i przez kwalifikacje, i przez wyścig. To w ogóle obejrzałam całe i takie wow. Mimo to, że ja nie oglądałam tego na żywo, bo znowu niby mam tą aplikację, ale nie działa u mnie. Nieważne zresztą. W każdym razie obejrzałam to później. I jak już to obejrzałam, to byłam taka mega szczęśliwa, że to zobaczyłam, bo nie dość, że Yuki na trzecim miejscu, podium w ogóle takie szczęśliwe, roześmiane, Esteban i Pierre razem na podium. Boże, to był taki cudowny wyścig, taki cudowny dzień, taki... Tylko <laughs> śmiałam się z Lance'a Strolla, bo kurde, człowieku, dobrze, że ty jesteś w tej Formule 1, bo przynajmniej jest ciekawiej. Tak się zastanawiam, czy gdyby Lance Stroll nie spowodował tego, że był aborted start, to ciekawe, czy Lando Norris by rzeczywiście ten start zepsuł wtedy. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to by było. I w ogóle jeździli jakoś tak, jak nie oni. To ile razy Lewis w ogóle jakoś dziwnie jeździł, nie po Lewisowemu, to nawet nie jestem w stanie tego powiedzieć. Zawsze miałam Lewisa za takiego wielkiego mistrza, że on potrafi tak świetnie jeździć, a to jak on się popisywał tym samochodem, że on nie potrafi jeździć. Ja przepraszam, ja żartuję oczywiście, ja wiem, że Lewis potrafi jeździć, tylko prawdopodobnie bolid był słaby. Nie wiem, nie jestem pewna, czy to chodziło o bolid, czy po prostu Lewis się już starzeje po prostu, no. Nie wiemy tego. Może Ferrari będzie lepszy, może po prostu ma już serdecznie dosyć tego Mercedesa i chce tylko, aby do końca wytrzymać.
I może się już tak za bardzo nie stara, chociaż starał się. Na koniec chyba całkiem nieźle mu chyba poszło, z tego co pamiętam. Po tym, ile razy wylądował gdzieś tam na poboczu czy gdzieś i mimo wszystko wrócił, no ja jestem pod wrażeniem mimo wszystko. A jeszcze ten Fernando Alonso, ten to w ogóle sobie pojechał. Tak fajnie się ścigał, potem kilkanaście okrążeń przed końcem. <laughs> Boże. Nie no, ja uwielbiam Formułę 1, to jest, tam zawsze się coś dzieje, a w tym roku to jest taki szalony sezon, że tu nie przewidzisz, co się będzie działo następnego dnia. A nie ma mowy, żeby przewidzieć na pół roku później. Chociaż co ja mogę przewidzieć na 100%, to to, że Max Verstappen jest mistrzem świata. Wow, brawo ja. Aleś ty mądra Magic. Brawo. Tylko że to każdy wie, że Max będzie mistrzem świata. Ja wiem, że każdy to wie. Ja też to wiem. Chciałam tylko powiedzieć, że ja też to wiem. Nic i tak nie widać. Dobra, na tym skończmy, bo tylko to chciałam powiedzieć. Sorry. Chciałam się podzielić takimi informacjami, no tak. To do zobaczenia na następnym wyścigu. Hello. Do usłyszenia na następnym wyścigu. Do usłyszenia po następnym wyścigu. Może tak bardziej pasuje. Bye, bye. Nie zapomnijcie sprawdzić mojego Wattpada. Bye.